Cześć.
Cześć.
Tu.
Oluś.
I Tatuś. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy. To jest pierwszy z czterech odcinków, kiedy otwieramy paczkę pięćdziesięciu Zingsów serii piątej.
Ej. I to kosztowało stówę.
Stówę? Nie, to jest od Toysland, dzięki czemu możemy, firma Toysland, super mają zabawki w super cenach, polecamy.
Ale tatuś, to co dostałem na święta, to było za stówę.
Słucham Cię. A, to co dostałeś na święta było za stówę. Okej, otwieramy jednak paczuszkę teraz. Dzisiaj otworzymy ile?
Dwanaście.
dwanaście. W kolejnym odcinku kolejne dwanaście. W trzecim odcinku dwanaście, a w czwartym czternaście, co da nam razem pięćdziesiąt Zingsów serii piątej. Zobaczcie, pełna paka.
Tatuś, wysyp to.
Superosko. Nie, nie będziemy wysypywać, bo to będziemy trzymać. Yy, losujesz. Pierwsze losujemy. Losowanko, odlotowanko. I co tam wylosowałeś, mój syneczku? Kochany. A! A gdzie masz Zingsy z serii piątej? Poczekajcie, przyniosę. Albo ty siedź, ty mów, albo ja, ty idź, albo ja. Dobra, ty. Czekaj, ja idę.
Ja otwieram.
A, dzisiaj jesteśmy gościnnie u babci Eli, która niestety jest już u aniołków, prawda? Eee, więc trzymamy się, zostajemy w domu, nie ruszamy się. Poczekaj, no czemu już otworzyłeś?
Ale już...
Kurka, rurka. Dobra, no to otworzył już pierwszego. Co tam żeś wylosował? Co to jest? U.
Ja już pójdę po trzy.
To jest
Ja pójdę tylko po trzy, bo nie wiem gdzie.
chińskie jedzonko. On tu trzyma pałeczki, miseczka z chińskim jedzonkiem i cieplutkim. Tu będziemy stawiać. Gdzie to widać? Tu nowe.
I tu.
Nie, ale tu nie widać wtedy w kamerce. Wiesz?
Ale nie obok tych złych.
Tu musimy. Dobrze, nie obok tych złych. Tu stajemy, ja wam pokażę. Tak wygląda superowski odlotowski. Stawiamy go tu. Jest za daleko troszkę. Dobra. Przyniósł. Nie mamy wszystkich u babci.
Ja tylko idę poszukać, bo to są nie wszyscy.
Ale... Ale Olusiu, chodź, bo my nagrywamy. No co ty, gdzie ty lecisz? To są z serii piątej. Niestety nie wszystkie, bo część się pogubiła. Oluś pogubił, ale je znajdziemy, miejmy nadzieję. Do babci wzięliśmy tylko te, które znaleźliśmy. Pierwsza paka otwarta. Olek, chodź już! Szkoda czasu!
Ale gdzie są złoty statek?
Złoty statek, nie wiem, mamy jeszcze złoty statek, nie będziemy go teraz... A, już widzę! Siadaj, żeby nie było.
On tak, tutaj są.
Tutaj są... Oj.
Superosko, odlotosko. Zobaczymy, co dzisiaj jeszcze wylosujemy.
Mhm.
Dobra.
Tylko sprawdźmy, kto to jest.
Pierwsza pa... No ja już ci powiedziałem, to jest chińska zupka, miseczka z chińskim jedzonkiem.
Ale na kartce.
O, jeszcze raz wam pokażę. Jest z tyłu rysuneczek. Nie wiem, czy będzie dobrze widać.
I z kim on walczy?
Super. Z kim on walczy? Superosko. Zobaczmy, z kim zupka chińska walczy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
No tutaj.
O, jest! Ona walczy z sushi. Ha, ha, ha. Zobaczymy, może nam się uda wylosować. Okej, pierwszą mamy. Teraz druga. Losuj. Może głębiej tam zalosuj, zalosuj. Ach, jest, wyciągamy. Dobra, otwieramy drugą sztukę. Druga sztuka. Ale czadzior.
Ten
A to jest takie składane.
polowanie.
Yy, piekło niebo, piekło niebo. Pamiętacie? Może wy nie pamiętacie, ale wasi ro...
To jest zapalniczka.
Nie zapalniczka. To jest takie składane piekło niebo. On ma tu hak. On jest zły, zobaczcie. Taki ma zaklejone oko jak pirat. I tu jest pirat.
Ja tylko sprawdzę, z kim walczy.
Hu, hu, hu.
Ale znaczy teraz nie wiem, z kim walczy.
Zobaczmy. Pirat, pamiętacie, to się takie składa i się otwiera.
Dasz tamtą kartkę?
Piekło, niebo, piekło, niebo.
Tak.
Okej, ale gdzie tam, po co tą kartkę?
Tylko to.
Chodź tutaj, Olek.
Bo, bo jak się on...
Ale to... A, bo tu jest ta druga, drugi rodzaj kartki. Dobrze, chciałeś zobaczyć, z kim on walczy. No to szybko, patrzymy.
On walczy z...
On walczy z tym, gdzie jest... Z tym z papieru samolocikiem. Pamiętacie, co mieliśmy go w dwóch kolorach, ale gdzieś on się zapodział. Tu mieliśmy chyba u babci.
Nie, z jednym.
Dwóch mieliśmy.
Nie z jednym.
Dobra, dobra, nie będę się kłócił. Okej, na razie, dobrze, to to zostawię, kto z kim walczy. Mamy już dwa. Teraz kolej na trze...
Sia.
trzeciego. Drogi kolego.
Ja bardzo głęboko.
Bardzo głęboko. Hmm, hmm, hmm. Bardzo głęboko. O, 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 o. O, o.
Tą chcę.
Tą chciałeś. Okej, subcio. Zingsy z serii piątej są czaderskie. Otworzysz? A z drugiej strony tu masz. Uda ci się? Z tej strony spróbuj. O, udało się. I co tam masz? U, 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 u. Na razie bez powtórek. Co to on ma? Tarczę. On jest dobry, ale co to jest?
Tylko ja teraz sprawdzę, z kim walczy.
To jest... <clears throat>
Tylko
Nie wiem, co to jest. Zobaczcie. Wygląda jak wisiorek, bo ma tutaj do zaczepienia.
<laughs> Chyba to jest taka, taki wisiorek, bryloczek. Do kluczyków na przykład. Tak mi się wydaje. Ja nie wiem, nazywamy go bryloczkiem, ale jak wy wiecie, to dajcie nam znać w komentarzu, co to jest.
No tati, tylko sprawdź na karcie, z kim on walczy.
Z kim on walczy? Yy, szukamy bryloczka. Tak mi się wydaje, że to bryloczek. Tu nie ma, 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 tu nie ma. Ale wiesz co, szkoda czasu na takie szukanie, wiesz? O, tu jest. On nie, nie jest w oryginalnym kolorze, bo w oryginalnym kolorze jest żółty i ma niebieską pelerynkę.
I on walczy z tym czajnikiem.
I on walczy z czajnikiem. Ach, ale ja jestem ciućma, wiecie co to jest? To jest herbatka do parzenia. Tutaj jest ten taki papierek, który się trzyma, wkłada się do herbatki. O, dobrze, że spojrzałeś, teraz już wiemy, on walczy z czajnikiem. Czajnika nie mamy, otworzone są już trzy. Czas na czwartą. Losujemy, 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 losujemy. Ej! I wylosowaliśmy. Otwieramy. Subcio. I co mamy? Mamy pierwszą powtóreczkę.
Turkę.
Już mamy tego klapka japonkę tak zwaną. Pierwsza powtórka. Więc jak ktoś będzie chciał powtóreczkę, na przykład tego klapeczka, napiszcie w komentarzu, wyślemy jak do Kapiego. Chociaż Kapi, trochę nam przykro. Mam nadzieję, że wszystko u Ciebie w porządku, bo odkąd dostałeś paczuszkę, to nic się nie odezwałeś. Czy ci się, czy doszło, czy nie doszło. Napisz nam i powiedz, czy wszystko jest ok z Tobą. Ok, to odstawiamy. Na razie postawimy go też przy tych, bo żebyśmy wiedzieli, ile już mamy otworzonych. Ile już mamy otworzonych, Olusiu?
Cztery.
Cztery, czyli czas na piątą. Saszeciunie. <clears throat> Okej. Jeszcze raz Wam pokażę herbatkę, co ja myślałem, że to jakiś bryloczek. Tak, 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 tak. Zobaczcie. I co wylosowałeś?
To.
Co to?
Tatuś, daj nie po...
Ale pokaż, pokaż, daj, pokażemy. Wylosował to. Zaraz rozgryziemy, co to jest.
O, to walczy z, z tą truskawką i z dobrym kolorem.
Zobaczcie. To walczy z truskawką. Bad Jimmy się nazywa, czyli zły Jimmy.
Ale w dobrym kolorze.
Dobra, ale co to jest? Co to jest? Nie mogę rozszyfrować tu. Bad Jimmy. A to może Jam! Chyba to jest jakiś wek. Tak, słoik z wekiem, tak zawekowany. Tak, chyba tak.
No to chyba dżem truskawkowy.
Chyba. Nie, truskawkowy nie jest żółty. Okej, mamy następnego.
Bo to jest słoik.
Bo to jest słoik. Okej, słoik, ale pewnie coś w środku ma. A, ty losujesz. A mogę ja wylosować jednego?
Co?
Mogę ja wylosować jednego? Dobra, to ja losuję teraz z samego spodu. Wkładam tam rękę, wkładam, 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 wkładam. O, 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 o.
What?
Tylko sprawdź, to jest cieniutkie.
O, cieniutkie. Wylosowałem coś cieniutkiego. No to otwieraj.
Błagam, żeby to nie był znów ten krapochon.
Klapochon? Tak go nazywasz? Klapochona?
Tak.
Ale to chyba nie jest klapochon.
Nie, to nie
Oj, co to jest?
w drugim kolorze.
W drugim kolorze, czyli powtóreczka, ale nie powtóreczka, lupa. Zobaczcie, w drugim kolorze, superowski, odlotowski, czyli na razie nam się udaje, mamy przy otwartych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, mamy otwartych tylko, znaczy powtórek mamy tylko jedną. Okej, co następnego, drogi kolego?
Czajnik. Pan czajnik.
Czajnik. Czajnik i herbata, mamy parę. Gdzie jest ta herbata? Mamy parę, zobaczcie, czajnika. Superowski jest odlotowski. Ciach, i tu zaparzę herbatę. A, puszczam soki, robię się brązowa. Okej, mamy parę i jedziemy dalej, Oluniu. Ale to może tak z góry wybierasz, czy może zalosujesz coś głębiej?
No, głębiej.
No, no to zalosuj.
Głęboko.
Wow, wyskoczyła jedna, to tamta będzie następna, ok?
No, to będzie następny.
Ja ją sięgnę. No, wyciągaj, co tam?
Powtóra znowu.
No, no nie, mamy drugą powtórę. Powtórę tu, zobaczcie, znowuż ten słoiczek.
Tatuś, mam, wiem, gdzie stawiać powtórki.
Jakiś.
Tu, tu.
Tu, ale tu ich nie widać. Musisz patrzeć w kamerkę.
A
Poczekaj, to przesuniemy te, co były i tu postaw.
i tutaj są wszystkie powtórki.
O, dobra. Tu powtórki, żebyśmy wiedzieli.
No i
Dobra, policz, ile mamy otwartych.
ta, to, to jest, ta spadła.
Ta, to jest ta, co spadła, ale policz, ile mamy otwartych, żebyśmy nie przesadzili.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
sześć, siedem, osiem. No bo dwie powtórki nam się trafiły, tak? Czyli ile jeszcze nam zostało? Poczekaj, ile jeszcze musimy otworzyć, jak mamy osiem?
Osiem to jeszcze cztery.
Pięknie! Ależ ty jesteś dobry z matmy. Superosko, lotosko. Aha, nie podglądam. Już mi wyrywasz, ale wyrzucamy. Babciu posprzątamy, nie denerwuj się. O nie!
To walczy z gofrownicą tylko w niedokładnym kolorze. To jest tost.
A co to jest? To jest tost.
Tak.
A, czyli to jest do tostów, a nie gofrownica. Pokaż.
No, to jest do tostu.
A ja myślałem grill, mówiłem na odcinku, jak otwieraliśmy. Gdzie go, gdzie go mamy? Gdzie go mamy?
Tu.
Tu! Tost, tak! Toast Warrior! Uuu, zobaczcie. Ale mamy w nieoryginalnym kolorze, w zielonym, bo no, oryginalnym jest pomarańczowy, ale superowsko mamy kolejną parę. Stawiamy tu, będzie widać. Słabo, lepiej, dobra. Okej, czyli mamy już dziewięć. O, a zrzuć to! Okej. O, e, nie, bo, no, dobra, może się trafi.
A jest tata.
E, losuj.
Czyli już teraz dziewięć, dziesiątą chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąty zings. Uuu, jakiegoś grubego znalazłeś. Zobaczymy, co tam jest.
Złoty statek.
Złoty statek, powtóra, ale złoty.
Powtóra! Złotego!
Jak chcecie tego złotego, napiszcie w komentarzu, to wam wyślemy. Oczywiście teraz jest zakaz poruszania się zbytnio, więc jeżeli nie jakoś szybko, to wyślemy na pewno, tylko napiszcie, kto chce. Oczywiście pierwsza osoba, e, te, kto pierwszy, ten lepszy.
Ja tylko sobie, tatuś, daj mi pudełeczko.
Czyli mamy...
Czyli teraz ile?
Dobra. Zostało nam jeszcze dwa do otwarcia. Okej, Olusiu.
To sprawdzimy, czy ta kartka, którą wrzuciłem, się trafiła. Tak, trafiła.
Dobra, okej, dobra, karteczki, nie karteczki. Jedziemy dalej. U. I co tutaj mamy? O! I co tam masz? O nie, warzywka. Super, chciałem to trafić.
My to...
Nie mamy tego, co ty gadasz.
Znaczy nie mamy, ale mamy... Je...
Zobaczcie, waza z owocami, taran, ta, tan, ta, tan i dobra.
Mam je... Tatuś! Mieliśmy jego wroga, ale ja gdzieś podziałem.
Podziałeś gdzieś, posiałeś.
Tak, tak.
Podziałem. Okej, o wrogi, wrogiem jego jest y, blender.
No, ja go miałem z nim...
<clears throat> Blender mieliśmy?
No.
No nie pamiętam. No dobrze, no to mamy owocki.
Mieliśmy. No to jeszcze tylko jeden.
Superosko. I jeszcze jeden, ale policzmy, żebyśmy nie otworzyli za dużo. Zobacz, policz ile jest. Policz, razem z tym. No licz, Oluś, szybko.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Tak jest, czyli ostatni już. Mam nadzieję, że coś będzie czaderskiego i nie powtóreczka. Okej, szukamy, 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 szukamy i wyciągamy. Zobaczymy. Ho!
I powtórka.
O kurka rurka. Kula bilardowa, powtóreczka, więc jak ktoś chce, to napiszcie.
Tutaj.
Tu mamy już cztery powtórki do wysłania. O, widać, nie widać, widać, widać. Raz, dwa, trzy, cztery. Pamiętajcie, mamy tak. Kulę do wysłania, jak ktoś będzie chciał. Statek kosmiczny, U F O tak zwane, talerz latający, klapek, do pary może ktoś będzie potrzebował, czyli japonka i słoiczek z jakimś dżemikiem być może. Okej, no to to wszystko. Oluś, co musisz powiedzieć?
Zostawcie łapkę w górę. Łap, znaczy jeszcze subskrypcję.
Na jaki kolor musi mieć subskrypcja, żebyśmy...
Na czerwony.
Nie, czerwona to jak się nie naciśnie. Szara chyba, tak?
Aha.
Tak? Czy odwrotnie?
Odwrotnie.
Odwrotnie, czyli musi być na czerwono.
Mhm.
No dobra, nieważne, musicie nas subskrybować.
I jeszcze, jeszcze dzwoneczek.
Dzwoneczek, żeby was informowało, że wrzucamy na następny filmik, a następny będzie, bo będą jeszcze trzy odcinki z otwierania tego pudełeczka.
Ale kiedy te trzy?
Widzimy No nie wiem, myślę, że wkrótce. Yy, zobaczymy, postaramy się nagrać. Może nagramy w niedzielę. Nie, Olusiu? A może szybciej, a może dłużej. Zobaczymy, jaki Oluś będzie grzeczny. Yy, to trzymajcie się, papatki. Do zobaczenia. Pamiętajcie, myjcie rączki, dużo witaminek jedzcie i starajcie się zostać w domu, szczególnie wy, dzieciaczki. Nie wychodzimy. Okej, a jak rodzice przyjdą, to krzyczeć: myć ręce, łobuziaki! Okej, a tam w rogu, widzieliście, pojawił się Tobiś. Okej, to trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pomachaj. Pa! Nie wyłączyło się znowu z pilota, więc...